Siema, siema. Yy, ja jestem Bloben Games. Yy, no i to jest live. Yy, po prostu live z gry, gdzie walczę z Deathstroke'iem, tak jak widzicie po tytule. Ale zobaczcie, jaki, jak wygiął Batman tą szyję w ogóle. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. A to błyskawica jest. A, no, może nawet sobie screena zrobię. No to fajnie wygląda. No. Zrobię sobie screena. Dobra. Screen zrobiony. No to, no to, no to, no to, no to. No to co, no to idziemy.
You know, I kind of thought of Batman as a force of nature. This whole Wayne thing.
Tam pięćset metrów zostało do walki z Deathstroke'iem. No i, no i, no i, no i, no i, no i, no i zobaczcie sobie tą walkę. To ja mam złego Batmobila, Matko Boska. A ty mogę? Się zmieni mi? Aha, ci muszę. Muszę wziąć innego Batmobila. A to co to, co, co to się stało? Co to jest? Co ja, co, co, co ja odblokowałem? Co to jest? Śmigłowiec bojowy rycerza Arkham. Rycerza, co ja? No ja rycerza zac- zacząłem soplenić. Rycerza Arkham. Automatyczny, ofensywny statek powietrzny. Pokażę wam sobie wam go.
To jest jakiś mega zmutowany helikopter. Ze śmigłowcem jeszcze, tak jak... A to jest śmigłowiec. A ja to jakoś... Dobra. Już nie gadajmy, tylko Batmobila zmienimy. W ogóle takie mam Batmobile. A coś mi... No a weźmy sobie tego. Ten jest fajny. Chyba, że tego. Gdyby ktoś był na live, to bym wtedy, wtedy by mi napisał, jakiego Batmobila wziąć. Dobra, nie będzie ten Batmobil. Albo nie. Nie raz tylko grałem, bo tym Batmobilem, bo no wiecie, bo była taka misja, gdzie Batmobil się zniszczył i w ogóle. No i to tylko wtedy grałem tym Batmobilem. Nie, no. Nie. Nie chcę, to jest ohydne, to jest ohydny Batmobil. Biorę ten klasyczny, ten Batmobil, zostań Batmanem. No. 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 No, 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 no. No. No, no. No. Dobra, przestanę już gadać, no bo to już wkurzające pewnie jest. Sprawdzę sobie na telefonie, czy wszystko się nagrywa. Dobra. Kupi telefon. Jakby co, ja mam zepsuty telefon, więc jak mówię, że mam zepsuty,
Give me half the money they spend on this army, and I kill the bat in two seconds.
to dobra. Ładuj się szybciej. Jak ja mam net do pupy. Działa wszystko?
Let's head a liquor store next.
Sprawdzę, wejdę na live, sprawdzę, czy wszystko działa. Napiszę coś jeszcze hej na przykład. Działa wszystko? Sprawdzę, wejdę na live, sprawdzę, czy wszystko działa. Napiszę coś jeszcze hej na przykład. Działa wszystko? Dobra.
Perfect aim. Now we got a bat with nothing to lose.
Dobra. Działa. Dobra, to ja przestanę to oglądać, bo echo. Dobra. Teraz to i tutaj lecimy pokonać
Grand Avenue. I'm coming for you, Slade.
I imagine he's rather aggrieved at your success so far this evening.
Slade'a, czy tam Deathstroke'a.
You'll have to be at your best to beat him.
Ała! Ała, moje palce. A, ła, jak się uderzyłem. Ała. Boli. A tak propos. Blues tutaj umarła i z niej kwiatek wyrósł. Tutaj jest ubranie i z niej kwiatek wyrósł. Tak jakby ktoś nie wiedział. Kurde, chciałabym, zapomniałem skina zmienić jeszcze do Batmana. Ale już trudno. Uwaga, to nie to też.
Alfred, raise the bridges. He's not getting off this island.
Podnieś mosty. No to jest chyba jakiś żart, nie?
Okay, the Deathstroke's tank has a three hundred sixty degree field of vision.
Kobra, kurde, te jak...
He'll be impossible to catch on the ground.
Boty kobra, nie? Ja tak nazywam je, boty kobra.
Do you know what every guy who's fought with me and walked away has in common, Batman? I got them next time.
Nie gadaj do mnie, gość. O, w mordę. Zniszczę ciebie, Deathstroke, jesteś słaby. Bum, bum.
Cobra drone offline. You're not drawing me out, Batman.
Wyszukuję dalej.
Four still in operation. Does that thing come with stealth, Batman? Cobra offline. I've got support nearby.
A, ej, przejmujemy YouTube.
I'm sending it in.
Coś tam, coś tam.
Three Cobras operational.
Coś tam, coś tam.
Taking a hit.
A! Zabiją mnie te, te, te ćwoki.
Two Cobras operational.
Te, te, te ćwoki. To są ćwoki. Noż w mordę. Nienawidzę takich misji. Naprawdę. Ale jeśli trzeba, no to przechodzę. Dobra, tego zajdę sobie od tyłu. O Są we dwójkę.
You're pushing your luck, Batman. There's only so much you've got left.
No nie, nie, proszę nie. Błagam, nie mów, że będzie się żyć. Dobra, tego sobie załatwię.
We've lost one. Programming Cobra to respond.
Ja go nie widzę w ogóle, tego, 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 tego bossa. Kompletnie. Widzę go na mapie, a nie widzę, gdzie on jest tak naprawdę.
My drones will weed you out.
Ojej. Błagam, nie, nie przyjeżdżaj tu. Dobra. Dobra. Gdzie jesteś? Teraz się załatwię na luzie, nie? Bo ty słaby jesteś w pojedynkę. Boom. I've got you, Ermarman, trend. Dobra, milion bomb w niego. Ma dedówę. Ile ja go strzałami załatwiłem? Kurde, to on taki, to on taki łatwy był. Taki łatwy. Już w o, Origins już był trudniejszy, kurde. A to on taki słaby. Taki słabiak. E, tam to po co ja w ogóle odpaliłem tego live'a? Na pamiątkę? No w sumie to, to tak, na pamiątkę.
You shouldn't have dropped it. You had your chance. It's over. Then you better hope someone puts up the bounty.
Batman mówi, jak ktoś za niego głowę, no bo w, w Origins czarna maska wyznaczyła za niego nagrodę. Dobra, jesteś aresztowany, typie. Co i co, jak mu się peleryna zbagowała? Dobra, wychodzisz, kurde, do więzienia idziesz.
Move it, Slade.
Typie.
This a prison.
I ja to, ja to nazywam... O lol.
You think it's wise to put me in here with all the lesser warriors? You might not have any prisoners left when you return.
A to, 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 to co, on będzie chciał ich zabić? Kurde, wszystkich? Kurde? Dobra. Deathstroke jest w więzieniu, jest wkurzony na mnie, widzicie go. E, czekajcie, bo babcia do mnie dzwoni.
Small opponents can be deceptively strong combat. You need to lose some weight first.
Beauty is pig specialty.
Poprosiła, że w telewizji Strefa pięćdziesiąt jeden leci. Dobra, została mi tylko zagadka.
I knew a guy in Hanover.
A tak w ogóle to mogę tutaj sobie ten yy, wam pokazać, że mam tutaj tych, no wiecie. Stracha, tfu, jakiego stracha? Kapelusznika, tutaj jakiś typu zbójczego kroko, który jest straszny. No i powiem to w klimatycznym, do, takim dźwiękiem klimatycznym. To jest, a tutaj leży Ra's al Ghul. Śmiesznie się wypowiada jego imię. Ra's al Ghul. Ra's al Ghul. A to jest jego. A to jest łapa Killer Croca. X D. A. Za, ma za, za mała. Jest dla mnie. Dobra. No i to chyba byłoby na tyle. Z mojej pamiątki. Ja zawsze myślałem, że on jest goły, a on ma majtki. Widzicie? Tam ma majtki. Ja zawsze myślałem, że jest goły. A to niedawno odkryłem, że jest w majtkach. Tak, szedłem, tak popatrzyłem się na niego i zauważyłem coś białego i to były majtki. Ale kiedy mu to założyli te majtki? To tego nie wiem. A mogę się...
I hope whatever they paid you was worth it, Slade.
The chance to fight you is always worth it, Batman.
I'm flattered.
You should be. When a man earns my respect, that means I do not rest. I devote all of my energy, everything I have, to killing him!
Dobra, nie, nie denerwuj się tak.
I don't care who you are. You're dying just the same.
Dobra, spokojnie. Jakbym spróbował wyjść, to, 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 to oni, to, to, to ci więźni. Tacy sami jak oni będą cię ten...
Looks like the war's taking its toll on you.
Dobra. No to ja kończę odcinek. Czy tam live. Live, no. Kończę live'a i... Do zobaczenia. Jeśli chcecie, żebym nagrywał Batmana, no to dajcie lajka i suba. Bo ja bardzo lubię suby. Suby są fajne. Suby są czerwone, a powinny być szare, co nie? Tak jak na waszych kanala, ka, tfu, kanałach. No dobra. Nawet jeśli nie dacie suba i łapki, to i tak będę nagrywał Batmana. Seria będzie nowa. Ha, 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 ha. No to co? No to no, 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 no to no, no.
Inside that suit had to be messed up.
No to.
Eh, guess that's what happens when you get your parents killed.
No patrzcie na to. <laughs> Jak się wystraszył. <laughs> Wystraszył się Bruce'a Wayne'a. Jakby co, to ja wybrałem to zakończenie. Wiecie które. Te, te, te wiecie, że Batman pokazuje maskę, tam Scarecrowa, tam w ogóle Jokera miażdży i w ogóle. No bo nie chciało mi się zbierać dwustu. No wiecie czego. Dwustu zagadek tego. I następnym razem live albo odcinek z tego to będzie już od początku nowa seria i w ogóle. No to tym wjeżdżającym Batmobilem w ścianę akcentem kończymy live'a. Live odcinek, coś w tym stylu. Dobra, to żegnam was i cze, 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 cześć. Cześć. O, już włączam live'a, dobra. Teraz mogę rozwalać całego, tam będę złym Batmanem. Pa! Nie widzieliście tego.